No, cześć Alutka, co tam słychać?
Magda, Magda, pomóż!
Mm.
Gdzie ten internet?
Nie martw się, coś wymyślimy.
Och, to super.
Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak łączyć się z internetem. Tak jak widzieliście, Grażynka szukała internetu w całym domu. Ja Wam pokażę, jak znaleźć go szybciej i skuteczniej. Możemy to zrobić zarówno na komputerze, jak i na telefonie komórkowym. Na komputerze możemy łączyć się przez Wi-Fi, a także innymi metodami, między innymi przez sieć W LAN. Natomiast na telefonie możemy łączyć się przez Wi-Fi i transfer danych. Pokażę Wam teraz, jak krok po kroku połączyć się z internetem przez Wi-Fi na swoim komputerze. Może wydawać się to oczywiste, ale przede wszystkim musimy włączyć komputer. Ja już mam to szczęście, że mam ten komputer włączony, dlatego będę mogła od razu przejść do łączenia się z siecią Wi-Fi. W prawym dolnym rogu szukam sobie taką kulę ziemską z kreseczkami albo szukam drugiego oznaczenia, a mianowicie takich trójkącików, które symbolizują rozprowadzanie sieci. I klikam sobie właśnie w ten symbol. Klikam jednym kliknięciem. Jak możemy zobaczyć, tutaj pojawia nam się całe takie zestawienie sieci, które są dookoła. Co to znaczy? To znaczy, że różne miejsca w okolicy mają takie małe urządzenia, które tą sieć rozprowadzają. I teraz mój komputer może tą sieć odbierać. Ale aby to zrobić, potrzebuję znać nazwę tej sieci, nazwę sieci Wi-Fi. My nazwaliśmy ją dla potrzeb tego programu Pokolenia. I szukam sobie na tej liście właśnie takiej sieci o takiej nazwie. Jak już znajdę, to klikam sobie w nią raz przyciskiem. Klikam ten przycisk, który jest tutaj, połącz. Klikam przyciskiem, najeżdżając kursorem na środek tego przycisku. I pojawia mi się taki komunikat, jak wprowadź klucz zabezpieczeń sieciowych. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że potrzebuję mieć hasło do tej sieci. Muszę znać to hasło wcześniej. W moim przypadku jest to hasło pokolenia, które zaczyna się z wielkiej litery, czyli P na początku jest napisany wielką literą. I wpisuję.
Pokolenia. Proszę zobaczyć, że tutaj z boku mam takie oczko. Jak nacisnę na to oczko, to wtedy będę mogła podejrzeć sobie to hasło, czy aby dobrze wpisałam, czy aby dobrze je wpisałam. Jest to o tyle ważne, że w hasłach każda literka, każda spacja i każda cyferka ma znaczenie. Nie możemy się pomylić. Jeżeli litera jest wielka, musimy wpisać ją jako wielką literę. Po wpisaniu tego hasła klikam przycisk Dalej. Pojawia mi się komunikat, czy chcesz, aby inne komputery i urządzenia w Twojej sieci mogły znajdować Twój komputer? Wybieram nie. To oznacza tyle, że nie chcę, żeby mój komputer był znajdowany przez inne komputery i sieć domową. Proszę zobaczyć, kliknęłam i pojawił mi się tutaj w tym miejscu pod nazwą sieci pokolenia pojawiło mi się hasło połączono. To oznacza, że w tym momencie połączyłam się już z internetem, połączyłam się już z Wi-Fi. Drugie słowo, zabezpieczone, oznacza, że ta sieć jest zabezpieczona hasłem. I ten komunikat oznacza, że mój komputer już ma internet. Już nie muszę go dalej szukać. Mogę kliknąć sobie na dowolną stronę, na przykład w w w kropka google kropka p l i już mogę w pełni korzystać z internetu w moim komputerze. Chcę, żebyście wiedzieli, że darmowe Wi-Fi można spotkać w wielu miejscach, na przykład w kawiarni, w urzędzie, w domu kultury. Aby połączyć się z takim Wi-Fi, należy znać jego nazwę i hasło. Hasło konkretnie do tego Wi-Fi. Teraz pokażę Wam, jak połączyć się z Wi-Fi krok po kroku. Aby to zrobić, szukam Wi-Fi w moim telefonie. Najczęściej ono znajduje się w menu, w górnym menu, które wyciągam sobie paluszkiem. I wśród tych ikonek pojawi mi się ikonka Wi-Fi. Po przytrzymaniu tej ikonki pojawiają mi się różne sieci. Widzę tutaj całe zestawienie. Szukam sieci, której potrzebuję, której, którą nazwę znam. To sieć pokolenia. Widzę, że tutaj mam pokolenia. Naciskam po prostu palcem w tą sieć. Wyskoczyło mi dodatkowe pole z hasłem i wpisuję hasło do tej konkretnej sieci. Moje hasło to pokolenia wielką literą.
Ważne jest, żeby to hasło wpisać dokładnie w taki sposób, jak ono brzmi. Czyli kiedy jest wielka litera, musi być wpisana wielka litera. Tutaj widzimy takie dodatkowe oczko. Możemy na nie kliknąć. Ono pozwoli nam podejrzeć hasło, czy na pewno dobrze wpisaliśmy. Widzę, że wszystko się zgadza, hasło jest dobrze wpisane i teraz wybieram przycisk połącz. Po prostu na niego naciskam. Tutaj jest taki moment, żeby dać a, chwilę telefonowi, żeby on mógł sobie pomyśleć. I proszę zobaczyć, już połączyłam się z siecią, mam taki komunikat połączono i mogę w tym momencie już korzystać z internetu. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieć, jak połączyć się z internetem na waszych telefonach. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło. Hmm, a ciekawe co Olutki.
O psia kostka. Chyba niechcący kupiłam chomika. Ale już teraz wiem, gdzie jest internet. Mogę na przykład połączyć się przez Wi-Fi. No więc do zobaczenia w następnym odcinku.
No to cześć! Widzimy się w następnym odcinku.